Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj czas na podsumowanie piątej i szóstej rundy Grand Prix, które odbyły się na czeskiej markecie. Tak więc zapala się zielone światło, taśma idzie w górę i poszli. Ach ten nasz mistrz, ach ten nasz biało-czerwony BartoszZmarzlik. Jak on to zrobił? Bo ja nie mam pojęcia. Czyżbyśmy byli świadkami początku jazdy na błotniku? Co on zrobił? Jak on to zrobił? Moje serducho się raduje. W przeciwieństwie do serducha mojego syna, który jak wiecie kibicuje Woffindenowi. Nie chciał mi nawet piątki zbić, ale kiedyś zrozumie. Kiedyś będzie wiedział, ile Mazurek na światowej arenie dla nas Polaków znaczy. Coś pięknego. Dwa wieczory, dwa Mazurki. Panowie i panie, to jest nasz orzeł, to jest nasz mistrz. Brawo, brawo, jeszcze raz brawo. No i uwaga, kto nie usłyszał, to w wywiadzie szczęśliwy Bartek powiedział, że zostanie tatą. Coś wspaniałego. Nasze gratulacje, Bartek. Spełniasz się na wszystkich płaszczyznach życia, a my kibice możemy być tylko z ciebie dumni. Oj, wynagrodziłeś nam wszystko, nawet zawody piątkowe, gdzie ścigania nie było, ale po kolei. Piątek. I co ja mam tu wam podsumować po tych piątkowych emocjach? Nadal nie mogę oddechu złapać, aż w pewnym momencie, chyba od tej szprycy, mój telewizor zaczął wydawać dziwne dźwięki. U was pewnie podobnie to było. Anty, anty żużel. Emocji prawie tyle co na grzybach. Najlepsi zawodnicy świata jadący w 20-metrowych odstępach. A może to była sesja treningowa? To dopiero musiała być katorga dla najlepszego komentatora Tomka Dryły. Współczuję. Show oczywiście skradł nie nasz mistrz Bartek Zmarzlik, który wygrał ten kabaret żużlowy, ale sędzia zawodów. Craig Ackroyd najwidoczniej pomyślał sobie, że jak nie będziemy oglądać ścigania na tym torze, to on się pościga z zawodnikami i zabawi się w kotka i myszkę, raz za razem rozdając warningi za ruszanie się na starcie. Do tego raz puszczał bardzo szybko, innym razem trzymał w nieskończoność. Najgorszy w tym wszystkim był fakt, że jak już zaczął te ostrzeżenia rozdawać, to powinien być do końca konsekwentny, a nie był. W szczególności przykład Leona Madsena. To pokazało, gdzie raz Duńczyka wykluczył, drugi raz po ewidentnym lotnym dał mu jechać. Nie winiłbym tu Leona, ale sędziowanie było po prostu słabe. Teraz tak myślę, jak tu ocenić zawodników. Biało-czerwoni super zaczęli, ale im dalej w las, tym u wszystkich gorzej. Na całe szczęście dla nas, mimo wszystko była to biało-czerwona noc i znowu usłyszeliśmy Mazurka Dąbrowskiego. Brawo Bartek, że nawet przy braku mijanek potrafiłeś wykrzesać z siebie i motocykla maksimum. Brawo, jeszcze raz brawo. Co do Maćka, super zaczął, później 3 razy trzeci i w biegu decydującym dla Magica o być albo nie być w półfinale wjechał w taśmę. I marzenia o dobrym wyniku prysły. Duzers podobnie 3, 2, później 0, 2 i w piątej serii zabrakło choćby punktu, a byłby w półfinale.
Szkoda, tym bardziej, że Duzersowi wcześniejsze lata wychodziły dobrze na markecie. W finale obok Bartka na podium stanęli Woffinden i Vaculik. Co do Taja, to w zapowiedzi mówiłem, że to może być czarny koń i prawie to zrobił. Warto wspomnieć, że prócz taśmy w pierwszym biegu, w pozostałych 6 gonitwach zawsze był drugi, a Vaculik całe zawody, tak jak większość zawodników w tym dniu, przeplatał dobre biegi ze słabszymi. A było to tylko spowodowane wyjściem spod taśmy. Jak dobrze wystartował, to był z przodu, a jak zaspał, to woził ogony. I tak niestety wyglądały te zawody. Czwarte miejsce zajął Emil Sajfutdinow, choć zaczął tragicznie. W pierwszych dwóch biegach dwie śliwki. Rosyjska torpeda tym razem podniósł się i dojechał do finału. Poza finałem pierwszy raz w tym sezonie był Fredrik Lindgren. I to od razu pozwoliło naszemu F-16 wskoczyć na fotel lidera. Z jednym punktem przewagi nad Kosmitą. Szósty był Doyle. Robił wiatr, ale tym razem zabrakło lepszych, no jak myślicie? Tak, startów. Siódmy Artiom Łaguta, który był naprawdę szybki tego dnia i jako jedyny z niewielu potrafił wyprzedzić rywala na trasie. Jednak w półfinale znowu nie poszło. Ósmy Madsen. Jednak karma wróciła. Raz szczęśliwie nie został wykluczony, to w półfinale karma wróciła i nie wytrzymał nerwowo, wstrzeliwując się w start i został za to wykluczony. Tak więc Duńczyk musiał się udać pod prysznic. Dziewiąty Max Fricke. Powiem, że przyzwoicie. Dziesiąte miejsce dla Duzersa. Tu już wszystko mówiłem. 11. Mikkel Michelsen. Nadal nie może dojechać do półfinału. 12. dopiero Maciej Janowski. Mam nadzieję, że szybko wyciągnie wnioski i ustawi sprzęt na start, bo to, że Maciek potrafi znakomicie startować, to wiemy. A podejrzewam, że tor w sobotę będzie podobny. Iversen 13 punktów. Puk po prostu ma sezon do zapomnienia. A fajnie jego frustrację było widać, jak na ostatnim łuku objechał go Bartek Zmarzlik. 14. Zagar. Komando z końcówkę sezonu nie ma już tak dobrego jak środka. Szkoda, bo na pewno w wysokiej formie dodałby kolorytu zawodom cyklu Grand Prix. 15. Lindbäck. Musimy się pogodzić, że jedzie jako statysta dla reszty stawki. Mi osobiście najbardziej było żal Waszki Milika, który jadąc u siebie nie zdołał zdobyć choćby punktu. Widać było po nim, że bardzo go to zdołowało. Trzymaj się, Waszka, będzie lepiej. Kończąc to poza Mazurkiem i fotelu lidera Bartka Zmarzlika, to to była strata 2,5 godziny. Mam nadzieję, że sobota będzie dużo lepsza. Choć wiem, że nadzieja matką głupich to jednak umiera ostatnia. Tak więc czekamy na sobotę. Czekaliśmy, czekaliśmy i się doczekaliśmy. Czy drugi turniej był lepszy pod względem ścigania? Zdecydowanie tak. Nie wiem, czy to tor się zmienił, czy zawodnicy podeszli do zawodów troszkę inaczej, ale działo się już o wiele więcej. A sam finał creme de la creme. A w roli głównej Bartek Zmarzlik po raz drugi. Co za pewność, jaka radość i miłość do tego sportu. Szacun. Na drugim miejscu drugi raz z rzędu był Tai Woffinden. Oj, widać po Brytyjczyku, on już chyba wie, do kogo należeć będzie ten sezon. Ale nie zapeszajmy. Trzeci Doyle, czwarty Lindgren. Możemy obserwować, że zarówno Doyle i Lindgren nie zamierzają odpuszczać i jadą na pełnym gazie. Piąty Vaculik, solidnie, jednak bez fajerwerków.
Na szóstym miejscu skończył Maciej Janowski. Magic bardzo dobrze zaczął od dwóch trójek, ale dalej było 1, 0 i trójka. W półfinale znowu ostatni. Szkoda, ale tak to właśnie wygląda. Siódmy Leon Madsen. Duńczyk męczył się w sobotę na torze i również zakończył zawody na półfinale. Po raz kolejny słabo pojechał Emil Sajfutdinow. Chociaż w piątek nie było tak źle i mogło się wydawać, że w sobotę może być jeszcze lepiej, to się jednak nie sprawdziło. Dziewiąty Max Fricke, czyli znowu solidnie. Dziesiąty Zagar. Chęć do walki widać, że ma dużą, ale jak masz kosiarkę zamiast szybkiego silnika, to możesz dwoić się i troić, a to nic nie da. Na 11. miejscu zakończył Patryk Dudek. Szkoda, że w tym roku nie za bardzo może się odnaleźć w Grand Prix. No cóż, nie każdemu pasują turnieje dzień po dniu na tym samym torze i może Duzers do nich należy. Kolejny bardzo słaby występ zaliczył Artiom Łaguta. I bądź tu mądry, w lidze objeżdżał wszystkich. I to jak we Wrocławiu zaczął wyśmienicie. Potem wycofali Anlasy i jedzie do tyłu. Coś na pewno w tym musi być. No bo jak inaczej taki zjazd wytłumaczyć? Teraz uwaga, 14. miejsce Antonio Lindbeck. Zrobił w sobotę 5 punktów, co jak na Predatora w tym roku prawdziwy przełom. A za jego plecami Mikkel Mikkelsen. W całych zawodach wygrał jeden bieg, a w pozostałych przyjeżdżał czwarty. A ja już go po piątku chwaliłem. 15. Iversen. Puk powinien się martwić o miejsce w składzie Stali Gorzów, bo takimi występami na pewno pewnej pozycji nie ma. Stawkę zamknął Wacław Milik. Tym razem zdołał w jednym biegu przyjechać drugi. Podsumowując, po piątku Bartek wskoczył na fotel lidera, a po sobocie wypracował sobie przewagę przed ostatnimi dwoma rundami na 7 punktów nad drugim Fredrikiem Lindgrenem. Trzeci Woffinden traci do Bartka 10 punktów. I to właśnie między tą trójką rozstrzygnie się walka o medale. Miejmy nadzieję, że Bartek przypieczętuje mistrza tam, gdzie przed rokiem, czyli na Motoarenie w Toruniu. Czwarty jest Maciej Janowski i Magic już raczej będzie miał ciężko włączyć się do walki o medale, ale na pewno będzie walczył do końca. Wcale nie gorzej zapowiada się walka o pierwszą szóstkę, bo na tą chwilę szósty jest Doyle z 69 punktami, przy okazji to jest jego numer, a za nim do ataku szykują się Vaculik, Łaguta i Sajfutdinow. Tak więc już zacieram ręce na dwa finałowe starcia. A dzisiaj kończę słowami. Patrzcie na to, co robi Bartek Zmarzlik. Ja bardzo długo czekałem, aż TomaszGollob sięgnie po złoto. I się doczekałem. I jeszcze parę lat temu, jak ktoś by mi powiedział, że na następnego mistrza nie będziemy aż tak długo czekać, średnio bym mu uwierzył. A już na pewno nie uwierzyłbym w to, że poziomem będzie równał się z mistrzem. A on to robi. Patrzcie, bo na naszych oczach pisze się nowa historia. Historia wielokrotnego polskiego mistrza świata Bartosza Zmarzlika. Jeszcze raz, Bartek, dziękujemy za wszystko. No i dojechaliśmy do końca. Tak więc moi kochani, jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujesz naszego kanału, to z góry cię do tego zachęcam. Zachęcam was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway-strefa oraz do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, link znajdziecie w opisie. Tak więc moi kochani, żużlowe świry zakręceni w lewo, to tyle na dziś. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!